Witam wszystkich. Dzisiaj wkręcę Oliwkę.
Witam i dzisiaj witam i dzisiaj udowodnię, że hakerzy nie istnieją na MSP. Okej, nie przedłużajmy i zaczynajmy. Ja teraz idę do czatu, może jakiś haker mnie zaprosi, kto wie. Dobra, trochę to potrwa, więc... No, hej.
Oliwka właśnie nagrywa. Nie będziesz miała niespodziankę ode mnie. Dostaniesz pozdro z mojego konta. Bo się na chwilę wylogowałam.
Aha.
Kurczę, bo zakładam konto, żeby ci dać bardziej fajny konto. Jeszcze grafa.
Okej, ze mną jest Zuzia, jak widać na tu. No i szukamy hakera. Chociaż dzisiaj nie jestem z hakerów. O, to jest jakby taki haker. Hej, no hej, hej. Hej, no przyjąć czy nie przyjąć? Nie wiem.
Kurczę.
Boję się! Ej, no Zuzia, boję się tego hakera. Nie wiem, ej, to się przyjmie? Nie wiem, ja boję się, boję się. Ja się boję. Dobra, nie hakuję.
Hasło będzie takie.
Kurczę, wyszłam, dobra.
Lala 12. Oczywiście do mojego konta jest inne.
A, dobra, dobra.
Bo ja bardzo długie mam. Jest! Zakładam mi to konto.
Ale jakie konto, Zuzia?
Żeby ci dać grafa.
A, to podejrzane.
Naprawdę założyłam już milion kont, żeby ci dać grafa. Tylko to jedno, z tego pierwszego będę robiła.
Nieprawda.
Hi! Hi! Daję grafy Oliwii.
Coś tu widzą podejrzanie.
Wcale, że nie jest podejrzane.
Okej, zrobisz pauzę, Zuzia? Okej, na razie jest pauza i szukam filmiku na YouTube, znaczy muzyki. Okej?
Dobra, proszę bardzo.
Dobra, to jeszcze mnie nie przyjmuj, okej? YouTube.
To ta? Pierwsza.
Na tym koncie, który zrobił. Okej, i no na MSP. A nie, bo dzisiaj nawet nie jest noc.
Jak ty włączyłaś muzykę?
Okej, Zuzia, dawaj. Daj, no weź to konto. O mój Boże. No okej, no.
Nie, nikogo no nie ma, no dobra. No kurczę, zrobię pauzę. Kurczę, no ten haker nic nie odpisuje. Co? Zuzia,
Tak.
ten odcinek zrobiłam pauzę, co nie, i on mi się wykasował. I bym musiała od początku nagrywać, okej?
Ok.
Dobra, to od początku.
O kurczę, ja też?
Nie, to nie.
Dobra.
Hej, dzisiaj udowodnię, że hakerzy nie istnieją na wyspie i dzisiaj jest noc hakerów i tak dalej i jakby co jest ze mną Zuzia, tyle że przez telefon, no nie mam jej koło siebie, a więc puszczam muzykę i do hakera piszę.
Oliwka jeszcze raz to.
Hi.
Piszę z jakąś babą, co się podaje za Dedoli.
Naprawdę? Kurczę, a dasz mi w końcu to...
Nie wiem. Dam ci, ale później. Po nagraniu.
A, jeszcze coś. Zrozumcie to, że ja gram na telefonie i trudno mi się pisze, a więc tak szybko wszystkiego nie będę pisała. Dobra. Hej.
Oliwia, wyłącz muzykę. Przepraszam, Oliwia się
Dlaczego się rozłączyłaś? A może tak odlicza.
Chyba ty się...
9. Dobra, pomogę mi. 7.
No i co mi zrobi? Okej. Kurczę, minęła już chyba 30 minut i on mi nic nadal nie zrobił. No. No, szykę. Bo i tak on mi nic nie zrobi. O nie! Dobra, zrobię pauzę i szybko się zaloguję.
Filmik w celach humorystycznych. Dziękuję za oglądanie. Oczywiście znałam hasło Oliwki idealnie, dlatego zastopowałam hasło. Bo wiem, że nie zmieniła. Dziękuję, bye bye.